Do brata stryjecznego to wyprowadziły ze 30 metrów i rozstrzelił Niemiec. A ojca
W sztabie Armii Poznań generał Kutrzeba oczekuje na ściągające do niego oddziały Armii Pomorze. W międzyczasie wydaje rozkaz rozpoznawczego natarcia na Łęczycę. Po tym ataku polscy żołnierze wycofują się. Ruchy polskich wojsk Niemcy interpretują jako próbę przebicia się niedobitków na południe. Nie wiedzą o koncentracji polskich jednostek w tym rejonie.
Kolega, pamiętam jak dziś. Słuchaj, zobacz, ranny jestem. No spojrzałem na niego, ale to, wie pan, o tak, jeden przy drugim, ale krzyczeliśmy głośno, bo strzelanina, huk, nie? Ja mówię, a w hełmie widzę z odstrzału dziurkę, a tędy mu leci krew. Ja mówię, nie, tam troszeczkę jesteś, mówię, w tym czasie, kiedy ja to powiedziałem, szrapnel, widziałem na własne tego, o tak, szrapnel mu tutaj i głowa odpada. Tylko fruneło.
Na froncie pomiędzy Łęczycą i Sobotą trzy dywizje piechoty pod dowództwem generała Knola Kownackiego oraz Wielkopolska Brygada Kawalerii generała Abrahama uderzają na zaskoczonych Niemców. Z Dąbia nad Nerem kawalerzyści generała Grzmota Skotnickiego ruszają w kierunku na Łódź, by oskrzydlić Niemców. Polacy uderzają z nad Bzury w kierunku na Łęczycę, Ozorków, Górę Świętej Małgorzaty, Bartoszewice i Głowno. Jednocześnie resztki Armii Pomorze osłaniają uderzenia od północy na linii Włocławek-Brześć Kujawski. Polacy rozpoczynają zwrot zaczepny, znany jako Bitwa nad Bzurą. Niemcy wkraczają do Płocka, który opuścili chwilę wcześniej marynarze flotylli wiślanej. Nie mogąc wycofać własnych statków z powodu płytkiego stanu rzeki, marynarze niszczą je i przyłączają się do oddziałów walczących nad Bzurą.
O godzinie 17:30 Polacy rozpoczynają atak na Łęczycę, wspomagani ogniem artylerii. Niemcy odpowiadają silnym ostrzałem, ale determinacja atakujących doprowadza do zwycięstwa. O 21:00 Polacy zajmują Łęczycę, biorąc 120 jeńców. Zdobywają też ważne dokumenty sztabowe z pozycjami niemieckich wojsk. Pod Wizną żołnierze kapitana Władysława Raginisa samotnie przeciwstawiają się atakowi korpusu pancernego generała Guderiana, który prowadzi swoje wojska na Brześć. Aby podnieść morale polskich żołnierzy, kapitan Raginis oraz dowódca artylerii porucznik Brykalski, niczym sienkiewiczowscy bohaterowie, Wołodyjowski i Ketling, przysięgają, że żywi nie opuszczą powierzonego im do obrony skrawka Polski. Na polską obronę spada deszcz pocisków i bomb lotniczych. Niemcy atakują północny kierunek Giełczyn, starając się go okrążyć. Pomimo bohaterskiej postawy Polaków, niemiecka nawała ogniowa miażdży obrońców odcinka. Reszta polskich żołnierzy wynosi poparzonego dowódcę, porucznika Kiewlicza, pali za sobą most na Narwi i w ostatniej chwili wycofuje się przed niemieckimi czołgami na główny punkt oporu, Strękową Górę. Pierwszy z przysięgających, porucznik Brykalski, dotrzymał słowa. Zginął trafiony odłamkiem na swojej pozycji. Niemcy atakują także południowy kierunek, Strękową Górę, wieś Kurpiki. Polacy bronią się twardo i uporczywie. Wielu z nich ginie, wielu zostaje ciężko rannych, wśród nich kapitan Raginis. Ale pomimo to nikt się nie wycofuje. O godzinie 16 kapitan Raginis po raz ostatni za pomocą radia łączy się ze swoim dowództwem w Osowcu. Melduje o stratach, o tym, że jest ranny i że z powierzonych mu pozycji nie wycofa się. Po raz ostatni także polska piechota dokonuje kontrnatarcia, niszcząc kilka pancernych pojazdów wroga. Wieczorem niemieckie czołgi przełamują pod Kurpikami linię oporu i wdzierają się pomiędzy polskie bunkry.
Do godziny 18 nieprzyjaciel uszkodził wszystką broń maszynową w obiekcie, raniąc ciężko mnie i 5 szeregowców. Stan rannych w jednej zupełnie ciemnej izbie wśród stłoczonych 26 ludzi stale się pogarszał. Zdecydowałem się poddać obiekt. Każdy żołnierz, jak również i ranni, który wydostał się przez wyjście, został przez żołnierzy niemieckich dotkliwie skopany i pobity. Wychodząc przedostatni ze schronu, dostałem postrzał w głowę z pistoletu. Następnie, gdy straciłem świadomość, zostałem, jak mi opowiadano, skopany.
Grupa operacyjna Narew ciągle broni przeprawy pod Łomżą. Korpus Guderiana po przebiciu się pod Wizną wychodzi na bezpośrednie tyły grupy. Wraz z atakującymi od południa dywizjami pancernymi Kempfa zaciska pętlę wokół polskiego ugrupowania. Armia Modlin nadal z trudem utrzymuje linię Bugu, tocząc walki pod Serockiem, Branszczykiem i Sadownem. Armia Prusy w swej północnej części cofa się za Wisłę. Pozostała jej część walczy drugi dzień w rozsypce razem z oddziałami Armii Lublin na tyłach niemieckich w rejonie Iłży. W ciężkich walkach Niemcy rozbijają tam trzecią dywizję piechoty Legionów. Hitlerowcy forsują rzekę pod Górą Kalwarią, zostają jednak zatrzymani pod Dęblinem i Maciejówkami. Armia Kraków kontynuuje odwrót na Baranów. Armia Karpaty wycofuje się ku Sanowi, na Przemyśl i Jarosław. Niemcy podchodzą pod Sandomierz. Brygada pościgowa, wykonując loty rozpoznawcze dla dowództwa, przemieszcza się tym razem z lotnisk lubelskich na lotniska wołyńskie. Niemcy wkraczają do Poznania.
To od nas było blisko, ja wszystko widziałem. Bo położyły takie trzy rzędy leżało i po trzech stawały i rozstrzelały. To który się zerwał, to i uciekł. A dużo co nie uciekł, bo karabiny maszynowe przecież to blisko, to daleko uciekł. Dużo uciekło. Rannych dużo było. Na drugi dzień dopiero rano chodził Niemiec i dobijał. Bo dużo takich było, co rannych było, a nie na śmierć zabity. Dopiero na drugi dzień rano chodził i dobijał.
Po bombardowaniu lotniczym i ostrzale artyleryjskim rusza niemiecki atak na Warszawę. Na Woli, w rejonie cmentarza prawosławnego, Polacy podpalają pod czołgami beczki z terpentyną z miejscowej fabryki. Niemców ogarnia panika. Czołgiści usiłują wydostać się z płonących pojazdów, a piechota z zatarasowanego przez wraki piekła. Strzelając z bezpośredniej odległości, Polacy urządzają najeźdźcom rzeź. Niemcy ponoszą tak ciężkie straty, że już o godzinie 10 dowodzący nimi generał Reinhardt wstrzymuje natarcie i daje rozkaz do odwrotu. Teraz kontratakują Polacy. Z pomocą własnych czołgów niszczą po kolei osaczone w różnych częściach Ochoty grupy Niemców. I do wieczora powracają na pierwotne pozycje obronne.
Rozpoczyna się bitwa nad Bzurą, zwana wówczas bitwą pod Kutnem, największa bitwa kampanii wrześniowej i największy zwrot zaczepny oddziałów polskich w czasie tej kampanii. Jednostki dwóch polskich armii, Armii Poznań i Armii Pomorze, generałów Kutrzeby i Bortnowskiego, uderzyły z nad północnego brzegu rzeki Bzury w skrzydło niemieckiej ósmej Armii prącej w kierunku Warszawy z zadaniem przełamania linii frontu i wyjścia na ich tyły.
Ogromne straty i ogromne zmęczenie żołnierzy polskich trwających już od wielu dni w zażartych walkach sprawiły, że ten zwrot zaczepny nie zakończył się pełnym sukcesem, acz częściowym sukcesem stało się wycofanie wielu jednostek niemieckich z nadśrodkowej Wisły właśnie spod Warszawy i z Kielecczyzny. Straty w tej, jak się okazało, największej bitwie polskich formacji regularnych w II wojnie światowej sięgnęły jednak aż 20 tysięcy żołnierzy poległych i zmarłych z ran.
Myślałem, że ja już nie żyję. No, a jakoś wychodzę, wychodzę, a tu już koledzy, panie. Moja taczanka też przybita na drugą stronę. Kolegów kilka, panie, rannych. Jeden krzyczy, dobij mnie, dobij i tak dalej, bez ręki, bez nogi. Coś strasznego.
Nad Bzurą trwa atak armii Poznań i Pomorze. Niedaleko stąd, pod wsią Borowiec, 17. Dywizja Piechoty wraz z kompanią tankietek atakuje pozycję niemieckiej artylerii. Po ataku poddaje się cały tabor niemiecki, a niedobitki hitlerowców, mimo wsparcia ogniowego czołgów, uciekają w panice. Polacy zdobywają 12 ciężkich dział, amunicję i sprzęt optyczny. Do niewoli trafiają podoficerowie SS.
Wieczorem rozpoczęło się natarcie na niemieckie dywizje rozciągnięte między Łęczycą i Łowiczem. Prawe skrzydło natarcia ubezpieczała Podolska Brygada Kawalerii, a lewe Wielkopolska. Szczególnie zacięte walki rozgorzały o Łęczycę, Piątek i Łowicz oraz w rejonie Góry Świętej Małgorzaty. Po zdobyciu Łęczycy Polacy ścigają Niemców aż do Ozorkowa. Odbijają też Małachowice oraz Piątek. Niemiecka 30. Dywizja Pancerna poniosła ciężkie straty. Poległo 800 żołnierzy, 750 było rannych, a prawie 3000 dostało się do niewoli. Polacy triumfują. Grupa operacyjna generała Grzmota Skotnickiego zajmuje Uniejów, niszcząc oddziały 221. Dywizji Pancernej. Potem zajmuje Poddębice i wychodzi na niemieckie tyły. Wielkopolska Brygada Kawalerii podchodzi pod Głowno, zajmuje Celestynów, Golub, dociera do Rogoźna i kontroluje okolice Łowicza. Dzięki zaskoczeniu i przewadze liczebnej Polaków Niemcy zostają odrzuceni wiele kilometrów na południe od Bzury. Niemieckie plany marszu muszą ulec zmianie. Najeźdźcy odwracają się ku Bzurze.
Ich 8. i 10. armia wstrzymują marsz w głąb Polski i podejmują kontrnatarcie na Łęczycę i Piątek, ale znów zostają krwawo odparte.
Niemcy się przestraszyli po prostu i uciekali do tyłu. A my, pamiętam, krzyczałem hurra i do przodu. I chłopcy mówię, kto umie, kto z artylerii, bierzcie się za działkę i odwrócić i do Niemców. Dochodzimy już do wioski, Niemcy uciekają. Weszliśmy już do wioski, a Niemcy po prostu pouciekali na drzewach nawet. Tośmy ich tam trochę ściągali.
Po upadku większości punktów obrony bronią się jeszcze dwie załogi polskich schronów na Strękowej Górze pod dowództwem rannego kapitana Raginisa. W nocy Polacy odpierają niezliczone ataki Niemców. Nieliczni obrońcy, ranni i ogłuszeni, na wyraźny rozkaz dowódcy opuszczają schron i poddają się. Kapitan Raginis dotrzymuje przysięgi. Wysadza się granatem w opuszczonym schronie.
Czołowe natarcie na schron nie doprowadziło do celu. Nadjechały nasze czołgi. Pod ich osłoną oddział szturmowy zbliżył się do schronu. Czołgi otworzyły ogień na strzelnicę schronu i przygniotły obsługę polskich karabinów maszynowych do ziemi. Jednemu z naszych saperów udało się podejść do drzwi wejściowych i umieścić tam ładunek wybuchowy. Pod wpływem silnej detonacji drzwi odskoczyły. Wejście jednak zostało natychmiast zabezpieczone. Twardzi obrońcy polscy nie chcieli zaprzestać walk i nasz oddział został ponownie zasypany pociskami. Drugi saper podczołgał się do strzelnicy karabinu maszynowego. Eksplodował ładunek wybuchowy i karabin zamilkł. Próba wtargnięcia do schronu spełzła na niczym, ponieważ kopuła nadal była nieuszkodzona, a z niej polski karabin maszynowy trzymał nas dalej pod ogniem. Podjęto decyzję uporania się z kopułą. Jeden z saperów ukrył się za wieżyczką czołgu, który wjechał na ścianę schronu. Dwa karabiny maszynowe, które dotychczas prowadziły szalony ogień, zostały zniszczone. Ale i teraz Polacy nie poddali się, mimo że broń ich uległa zniszczeniu. Jeden z saperów wrzucił przez strzelnicę kopuły kilka granatów ręcznych. Dopiero w ten sposób został skutecznie złamany opór Polaków. W schronie znaleźliśmy 7 zabitych.
Tego samego dnia w sztabie dowództwa polskiego zostaje podjęta spóźniona decyzja o udzieleniu pomocy żołnierzom spod Wizny. Na pomoc rusza batalion piechoty, bateria artylerii i pluton przeciwpancerny. Docierają do miejsca walki następnego dnia, aby dowiedzieć się, że obrona odcinka już nie istnieje. Większość obrońców Wizny zginęła lub dostała się do niewoli. Tylko kilkudziesięciu żołnierzom udało się dołączyć do oddziałów generała Kleeberga, w których będą się bić do końca kampanii.
Nad morzem Niemcy zaczynają przygotowania do ostatecznego natarcia na oddziały obrony lądowej pułkownika Dąbka. Chcą je zlikwidować jak najszybciej. W ciągu dnia zajmują Redę. Na północy samodzielna grupa operacyjna Narew próbuje bezskutecznie powstrzymać klin pancerny idący na Białystok. Toczą się ciężkie boje pod Rudkami, Kołomyją, Nowogrodem i Złotoryją. Pod Brokiem atakuje Podlaska Brygada Kawalerii. Zajmuje na parę godzin część miasta, lecz utyka w ciężkim ogniu niemieckim. W nocy Polacy wycofują się, ostatecznie oddając miasto. Inne oddziały grupy toczą zwycięskie walki w okolicach Czerwonego Boru. Rozbijają oddziały niemieckie, zdobywając sporo broni, sprzętu motorowego i artylerii. Jednak po przełamaniu obrony pod Wizną Polacy zaczynają być spychani przez coraz większe siły nieprzyjaciela. Wykrwawiona armia Modlin wycofuje się z nad Bugu. Jej prawe skrzydło ulega rozbiciu. Niemcy przekraczają Bug pod Wyszkowem. Armia Łódź, a praktycznie grupa operacyjna generała Thome w walkach pod Rawką odrzuca nieprzyjaciela pod Kamionowo i kieruje się na Warszawę.
Budynek taki piękny, duży i ogrodzenie, i kapusta zasadzona, a patrzę, między kapustą ruszają się głowy, bo oni mieli takie kolory jak kapusta, swoje te hełmy. Niemcy, mówię, chłopcy, Niemcy się tutaj tego. No to my za granaty i przez ten parkan rzucamy, panie, słyszymy, tam robi się tylko krzyk i wrzask. Pluli na nas i coś tam wrzeszczeli, krzyczeli, nie? A nas kilku już tam prowadzili. Żeby masakra była wtedy, żeśmy zrobili przez ten parkan.
Polacy prowadzą, choć bez większych sukcesów, walki rozpoznawcze i wypady na stronę wroga. Niemcy bombardują miasto, szczególnie mocno Pragę. Wiele budynków tej dzielnicy płonie i ulega zniszczeniu, m.in. szpital Przemienienia Pańskiego. Dowództwo w porozumieniu z władzami cywilnymi tworzy doraźny sąd polowy, który ma czuwać nad przestrzeganiem prawa. Aby ukrócić szerzące panikę plotki, zostają rozlepione ogłoszenia z fikcyjnymi wyrokami śmierci, jakie miały zapaść za dezercję i szpiegostwo.
Tato, tato, ja widzę samoloty. Ja widzę samoloty takie czarne, duże. I nagle zacząłem krzyczeć: tato, tato, one rzucają jakieś bomby. I po kilku sekundach piekło. Huk, dym. Tego się nie da opisać. To zobaczyłem. Ci ludzie wyskakiwali w tym nago, boso, prawie że w koszulach. Przecież to było tragiczne. Tego się nie da opisać. Jak po prostu mnie dzisiaj się...
Armia Prusy w rozsypce wycofuje się za Wisłę i praktycznie przestaje istnieć. Dowodzący nią generał Dąb-Biernacki ma przystąpić do reorganizacji oddziałów na tyłach Armii Lublin, która toczy walki pod Górą Kalwarią, gdzie Niemcom udało się przekroczyć Wisłę. Armia Kraków wycofuje się ku Wiśle w kierunku Osiek Baranów, aby obsadzić linię Sanu. Osłaniająca odwrót 22. Podhalańska Dywizja Piechoty z Przemyśla zostaje rozbita pod Staszowem. Jej szef sztabu, podpułkownik Wójcik, ginie ostrzelany przez pomyłkę przez własnych żołnierzy. Do niewoli dostaje się kilka tysięcy Polaków. Armia Karpaty toczy walki obronne pod Jarosławiem, odskakując do rejonu Oleszczyc. Niemcy przekraczają pod Radymnem San i zajmują Sanok. Niemcy tradycyjnie już mordują polską ludność cywilną. Tylko we wsi Mszadla w powiecie skierniewickim oddziały SS rozstrzeliwują 153 osoby. Są wśród nich kobiety i dzieci.
10. dnia kampanii wrześniowej, po przełamaniu polskiego frontu na Bugu, odwrót Armii Modlin i na Narwi, odwrót samodzielnej grupy operacyjnej Narew oraz po sforsowaniu przez oddziały niemieckie Sanu, podstawowy plan naczelnego wodza marszałka Śmigłego obrony sił polskich wzdłuż linii Wielkich Rzek został pozbawiony szans realizacji. Choć trzeba pamiętać, że główny z kolei niemiecki cel strategiczny okrążenia i zniszczenia sił polskich nie został uwieńczony sukcesem. Pierwsze 10 dni zaciętych walk kosztowało wojsko polskie utratę aż 7 dywizji piechoty i 2 brygad kawalerii. 10 września naczelny wódz przyjął nowy plan Skupienia i obrony całości sił polskich w południowo-wschodniej części kraju, w tak zwanym przedmościu rumuńskim i tam dotrwania do spodziewanej ofensywy wojsk francuskich.